Cześć, siemanko, jestem dwa trzy osiem SAMIxD i witam was w moim kolejnym odcinku. Ostatnio mówiłem, że te odcinki są takie krótkie, ale to może i lepiej, bo mogę więcej razy się napić. A teraz w sumie jest mi to potrzebne, bo trochę boli mnie gardło, jak mi zasycha w gardle, to jeszcze bardziej boli po prostu. Więc może dobrze, że tak wybrałem. Zamiast otwierać po czterdzieści paczek w odcinku, to o, mamy tutaj Futmas kartę Rodrigo. No i po prostu otwórzmy sobie szybko te dwadzieścia paczek. Zobaczymy, ile totsów nam dropnie. Jak na razie z tej paczki dropnął nam tots. Więc to jest bardzo... O, Witsel, nice. O, chyba nie wiedziałem, jaka to jest karta, a to jest ta dziwna karta, która zmienia pozycję, tak na przykład Salah chyba tam na L B czy coś takiego. Nie pamiętam, jak one się nazywają. Karnawał? Może, nie wiem. Na urodziny FIFA chyba to były. Czy tam Futa, nie wiem. <clears throat> No ale dobra. Otwieramy paczki dalej. Balotelli. Mario Balotelli. Co? No dobrze, co i kolejna osoba z Bundesligi. I co będzie w dziesiątej paczce tego odcinka? Czy to jest Jorginho? No dobrze, niech będzie, niech będzie, nie miałem go, więc okej. I tak, mamy tutaj Totsa, proszę Państwa, drugi Tots. Drugi paczka pięćdziesiąt trzy plus. Jest to Sarabia. I aż dziewięćdziesiąt cztery overalla. Więc bardzo dobrze. Mamy już dwa totsy. Szkoda, że pominąłem, ale to już odruchowo. Może teraz będę więcej uwagi poświęcał, żeby jednak zobaczyć ten walkout czy coś tam. No i po prostu tutaj Falcao. Chyba nawet za dużo paczek otworzyłem. Nie. Jeszcze... Bo było czterdzieści sześć na początku. Dobra. Chyba tak. Mam nadzieję, najwyżej będzie trzydziestopaczkowy opening.
O, Milik. Jak ładny. Dwie osoby osiemdziesiąt cztery z paczki osiemdziesiąt trzy plus. Tego bym się nie spodziewał. No, aczkolwiek jest to Dogefut. W sumie nawet mogę spojrzeć na rozpisce. Tak, bo zostanie mi sześć, czyli jeszcze cztery. Jeszcze cztery paczuszki. Jest bardzo dobrze, już się przestraszyłem, ale jest bardzo dobrze. Kolejna osoba z Bundesligi. Bardzo lubię karty Bundesligi. Mogę w sumie zatrzymać wszystkie ikony, które mi nie będą potrzebne. No, znaczy może do S B C się przydają, dobra. To jest trafne spostrzeżenie. Przedostatnia paczka tego odcinka. To praktykujemy. I w ostatniej paczce, uwaga, tots. Nie, ikona. Ikona. Dobra, zostawimy. I to będzie Yashin? Chyba tak. Tylko która jego wersja najsłabsza. Tak sądzę. Nie mam go. No dobrze. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Też będzie otwierane dwadzieścia razy osiemdziesiąt trzy plus. Siemanko.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.